Cześć, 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 tutaj kolejne informacje z mojej hodowli na bieżąco. Dzisiaj jest pokazane, jak moje gołębie, pawiki rosną. Już bardziej tak w piórka są. No, lepiej nie jedźcie w tym odcinku, bo no po prostu nie warto. <laughs> Tutaj jest brązowy boczek. Nigdy nie miałem, znaczy raz mi się wynajął taki brązowy boczek, ale go po prostu sprzedałem. A teraz już mamy jednego brązowego, drugiego czarnego. I są naprawdę, naprawdę bardzo słodkie, nie wiem. Może niektórzy nie widzieli mojej gołębi, to teraz widzą. Bo raczej część ludzi, którzy mnie oglądają, to z miasta są, więc raczej nigdy nie widzieli małych gołębi. No to pokażę y, drugiego. Chodź, maluszku, chodź, chodź. Tutaj jest drugi maluszek, on jest taki bardziej, <clears throat> bardziej strachliwy. I tutaj jest już taki, już bardziej, <clears throat> bardziej się już wstał. <clears throat> One już bardziej tak rosną, w piórka idą. Jak widać, mają już takie ogonki małe. Już zaczęły im piórka urosły na ogonkach. Ten będzie taki bardziej jak moja samiczka, bo ma takie skrzydło bardziej takie, takie czarne, ale takimi brązowymi prześwitami. O, właśnie teraz widać. On ma takie bardziej z brązowymi prześwitami. A ten ma takie czyściutkie brązowe. Jednak coś tutaj ma jednak takiego trochę czarnego coś tam ma, ale on bardziej taki wyszedł po tej samiczce mojej, bo jest po prostu taki bardziej jasny, czerwony bardziej niż brązowy. Tutaj jest <laughs> jego kolasek. No tak, tak. Tutaj, zaraz, tutaj jest ich tata. A tam gdzieś próba sobie mama. Ona dokładnie jest przy jedzeniu, zaraz ją pokażę. Tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć!